Pewnej przedwyborczej niedzieli nasz bohater, Janusz,
Złodzieje pier...
oglądał debatę polityczną razem ze swoją ukochaną Grażynką.
Ebłe bły bla bla bla, bła ble ełbe bla bla.
Ależ ten chłop jest na bani!
No co ty, Graszka? Nie może być. On po prostu ma wadę wymowy albo chorobę filipińską. Założę się, że w studio mają problemy z nagłośnieniem.
Mówisz tak, bo go lubisz. Cała ta debata jest ustawiona.
Gadasz głupoty, kobieto. Wszystko to prawda, bo przecież mówią o tym w mojej telewizji. Daj posłuchać dalej.
Ble, ble, ble.
Kurwa, nie wytrzymam! Przełącz to, Grażyna, tego oszusta i manipulanta nie da się słuchać.
Janusz, przecież on jest z tej twojej partii.
Mówiłem od razu, że to mądry człowiek, nie przełączaj, dobrze gada.
Jak mnie wybierzesz, to będziesz tak szczęśliwy i bogaty, że kupisz sobie nowe Passerati.
Widzisz, i to jest konkret. Dlatego zagłosuję na nich.
Janusz, to zwykła ściema wyborcza. Łykasz wszystko jak pelikan. Ochłoń.
Nie denerwuj mnie, Grażyna. Nie jestem gaśnicą, sama ochłoń. Tak swoją drogą, czy gaśnica w naszym Passerati nie jest przeterminowana?
Musimy dbać o planetę. Proponuję program Gablota Plus.
Może na niego zagłosujemy, Janusz. Za darmo przerobią nam furę na prąd. Poza tym on jest taki śliczny. Taki światowy, poleglota, po prostu ciasteczko.
Oszalałaś. Passerati na prąd. W życiu. Poza tym, ten nieudacznik sąsiad będzie na tego typa głosować. Jak go wybierzemy, to nie będzie pieniędzy na nic. Nawet na nową gaśnicę nie wystarczy. Kurła! Fajne te wybory w tym roku. Nie bądź Janusz i nie głosuj emocjami. Lepiej zostaw łapkę w górze i zasubskrybuj mój kanał. Jak dobijemy do 1000 subów, to wybiorę się na obrady Sejmu. Będzie hardkorowo.